I popatrzeć.
Wiesz, że jest często pomysł pada, że nie wiem, dwie rodziny stwierdzają, hej, może wynajmiemy wspólnie kamper.
Tak, tak, to znam to.
Nie róbcie tego.
Nie.
Nie róbcie tego. Naprawdę tego nie róbcie. Dlaczego mają tego?
Nie, już, już w rodzinie jest, jest, bywa ciężko, a dwie rodziny w jednym kamperze. No nie, bo to jest jednak mała przestrzeń. Nawet jeżeli bierzemy dużego kampera,
To nadal jest mało.
to nadal jest mała przestrzeń, w której trzeba razem być i ta intymność już jest nie ta i, i ktoś jest większym bałaganiarzem, a ktoś mniejszym, ktoś wstaje wcześniej, a ktoś wstaje... To tak jakby się po prostu wepchnąć do jednego namiotu, no nie ukrywajmy.
Tak. Życie intymne nie istnieje wtedy, gwarantuję wam.
Nie, życie intymne też bywa ciężkie nawet w takim małym kamperze rodzinnym. <laughs>
Zamieniam się w słuch, Marta, porozmawiajmy o tym, o twoich doświadczeniach do tej pory, jak to wygląda z twojej perspektywy. Mikrofon jest twój.
No tak, i znowu będzie...
<laughs> Znowu będą nagłówki.
<laughs> Znowu wygooglujesz i powiesz, że, <laughs> że czytałeś, że Klaudia z Rancza opowiada o życiu intymnym, <laughs> o życiu intymnym w kamperze.
Tak, Marta tam, tak, opowiada. Klaudia z Rancza, przepraszam, no bo tak, bo taki musi być na, na, nagłówek. Ale rzeczywiście jest to trudne? Jest to wyzwanie? Życie intymne w kamperze? Bo moim zdaniem nie. I naprawdę jest, przyznam się szczerze, jest klimat.
Nie, dla chcącego nic trudnego.
Uważam, że jest klimat w kamperze.
Absolutnie tak. My jeszcze mamy psa, więc to już w ogóle...
Nie? I on leży i patrzy?
<laughs>
Bo nasz tak, on tak leży, wiesz, i zerka na mnie, co ja robię i czasem spotykam się z nim wzrokiem, jest masakra.
Słuchaj, no... Każdy, kto ma psa, zna ten moment.
Cała rozmowa jest już dostępna. Zapraszam na nowy podcast Kilometry Wolności na kanale YouTube'owym i w wybranych serwisach streamingowych. Zapraszam serdecznie, Bartłomiej Ryś.